Hej, jestem Jules i dzisiaj wam pokażę świetne line-upy na Fade na wszystkich mapach, które obecnie są dostępne na trybach rankingowych. No i dodatkowo dzisiaj zobaczycie również gościa specjalnego, który wam pokaże kilka fajnych line-upów, ale o nim troszkę później. Więc już przechodzimy do pierwszego line-upa na Ascencie na A. Na samym początku rundy stajecie sobie tutaj za tym boksem, no i mierzycie, słuchajcie, w ten oto punkcik. Dokładnie tutaj i teraz co robicie? W skoku, w biegu rzucacie i gdzie te oczko leci?
I'll find you.
To oczko leci w tym miejscu, wykrywa A-maina na samym początku rundy, więc fajnie użyć tego line-upa jako reveal na sam początek gry. Drugi line-up na Ascencie jest oto z tego miejsca, kiedy zajmujecie sobie mida i chcecie zająć sobie tutaj dalszą część tego mida, to stajecie sobie tutaj w rogu, mierzycie dokładnie w ten sam punkt i teraz w biegu biegniecie, biegniecie mniej więcej dotąd, rzucacie.
Where are you?
Ten line-up, to oczko leci tutaj na daszek, no i wykryje wam, jeżeli ktoś będzie w pizzy i nie będziecie musieli clearować, oraz jeszcze dodatkowo wykrywa, jeżeli ktoś stoi tutaj w tym miejscu na CT, więc macie wyklearowaną pizzę oraz tę pozycję.
There.
Teraz line-up na retake, na Ascencie, słuchajcie, na retake B, wchodzicie sobie tutaj, stajecie sobie w tym miejscu, mierzycie w ten oto punkt, no i w skoku rzucacie.
Where are you?
Oczko leci, słuchajcie, tutaj na dach, więc w momencie, kiedy zajmujecie site, no to wchodzicie i to oczko wam wykryje wiele spotów na samym site'cie. A teraz taki dodatkowy tryb, który nie jest line-upem. Bardzo często ludzie ofensywnie pikują tego spota na B. Tutaj sobie, wiecie, pikują, czy to operator, czy nie. Jak zajmujecie B site'a na szybko, to zawsze na samym początku rundy podchodzicie sobie tutaj i dajecie psa, puszczacie go prosto, nie wykręcacie, tylko razem z nim pikujecie.
Bring them down.
W momencie, jeżeli ktoś to będzie pikować, czy operator, czy nie, to ugryzie tę osobę, nie będzie nic widzieć i możliwe, że uda wam się zgarnąć łatwego fraga. A teraz taki line-up jeszcze na B, podchodzicie sobie do tej kropki na ścianie, mierzycie dokładnie w tym miejscu, rzucacie, oczko ląduje tutaj na dachu, no i wykryje, jak ktoś na przykład z marketa patrzy, czy tutaj się chowa, czy na przykład z CT patrzy, to będziecie wszystko wiedzieć.
I'll find you.
Jesteśmy, moi drodzy, na mapie Split. Zanim wam pokażę line-upy, kolejny tip, ludzie bardzo często pikują te pozycje, więc od razu dajecie po prostu psa, puszczacie, razem z nim pikujecie.
There. Bring them down.
To jest coś, czego ludzie często nie robią, więc myślę, że warto wam to po prostu pokazać. No ale to samo zresztą jest na B, ludzie często zajmują sobie tego spota, żeby po prostu na was piknąć, to zamiast się narażać w momencie, kiedy wiecie, oni mają po prostu advantage, stojąc sobie w tamtym miejscu, to po prostu puszczacie psa, razem z psem pikujecie i jak ktoś będzie pikować, to albo ucieknie, albo sfragujecie.
There. Bring them down.
Pieski psami, ale czas na oczkę. Jeżeli chcecie na samym początku rundy na splicie wykryć A maina, czy nie ma przeciwników, to podchodzicie sobie do tego papierku i stajecie na tym papierku tak na tej linii, dokładnie tak jak ja. I teraz jak macie tę antenkę, to mierzycie pod nią na wysokości tego światełka. Oto w tym miejscu. No i po prostu rzucacie, oczko leci, słuchajcie, w tym miejscu, no i jeżeli będą przeciwnicy pod A-site'em, to od razu się o tym dowiecie.
I'll find you.
Teraz line-up na zajęcie site'u B. Słuchajcie, na samym początku rundy podchodzicie sobie tutaj, stajecie przy tej blaszce, stajecie dokładnie tak jak ja, no i teraz mierzycie, słuchajcie, jak macie ten budynek różowy, łososiowy, nie wiem, co to jest za kolor, możecie napisać w komentarzach, a pomiędzy tym to mierzycie na samym środku, tak jak ja.
Dokładnie tutaj. I co robicie?
I'll find you.
Rzucacie oczko, oczko leci, moi drodzy, w tym miejscu, no i wam ładnie wykryje osoby, które będą stać na przykład tutaj, czy będą stać tutaj po prostu. No i oczko na zajęcie site'u A, podchodzicie sobie tutaj przy tych schodkach, o, dokładnie tak musicie stanąć i teraz mierzycie troszeczkę obok tego rogu. O, dokładnie tak jak ja. Co robicie?
I'll find you.
Rzucacie oczko, oczko leci w tym miejscu, no i w momencie, jeżeli ktoś gra Haven, jeżeli ktoś gra tutaj, jeżeli ktoś gra bardziej z tej strony, no to wszystko będziecie wiedzieć. Przechodzimy, moi drodzy, na mapę Haven i zaczniemy sobie od zajęcia site'u A. Więc zajmujecie sobie longa, podchodzicie tutaj i teraz jak macie te kamyczki, to jak macie tak dużo kamyczków, jest jeden wystający i później macie znowu zbiór kamyczków, no to stajecie przy tym ciemniejszym kamyczku, o, dokładnie tak jak ja. No i teraz mierzycie, słuchajcie, w ten punkt. W skoku rzucacie oczko i oczko ląduje, moi drodzy, prosto w tym miejscu, wykrywając bardzo ładnie i shorta, i site'a, i osoby pikujące tutaj, no ogólnie wykrywa naprawdę dużo to oczko.
I'll find you.
Jeżeli za to chodzi o sprawdzenie, wiecie, dostania szybkiej informacji po stronie biorącej, czy przeciwników nie ma pod site'em A, to stajcie sobie na shorcie, oto w tym miejscu i mierzycie nad tymi kwiatkami tak, żeby ikonka pieska była pod tymi deskami. Myślę, że to widać, o co mi chodzi. No i po prostu rzucacie oczko, oczko ląduje, słuchajcie, tutaj na tym dachu i od razu będziecie wiedzieć, jeżeli przeciwnicy podchodzą do longa, tylko nie rzucajcie go od razu tego oczka w pierwszej sekundzie, no bo przeciwnicy najpierw muszą po prostu podejść sobie tego longa, więc tak po paru sekundach radziłbym rzucić.
I'll find you.
Jeżeli chcecie na samym początku rundy sprawdzić, czy nie ma przeciwników pod site'em A, pod site'em C, przepraszam, to podchodzicie sobie, tutaj macie L, E, podchodzicie sobie pod literkę E drugą, stajecie tutaj, teraz mierzycie oto w ten liść, no i co robicie, słuchajcie, w skoku i w biegu rzucacie, dokładnie tak jak ja, to oczko ląduje tutaj na dachu i od razu będziecie wszystko wiedzieć.
Where are you?
A jeżeli za to chcecie zająć site C, no to podchodzicie sobie tutaj do rogu, mierzycie teraz w ten punkt na daszku, no i w biegu i w skoku rzucacie, no i oczko leci w tym miejscu, wykrywając praktycznie cały site C.
I'll find you.
Myślę, że to jest moment, żeby oddać głos gościowi specjalnemu, który wam pokaże kilka fajnych line-upów, a mianowicie, słuchajcie, Rea. Rea możecie już kojarzyć z mojego kanału, czy też choćby z Minecrafta, z jakichś tam innych rzeczy, więc oddaję głos.
Cześć, z tej strony Rea i zostałam poproszona jako main Fade, który gdzieś tam w piku był ascendantem, żeby pokazać Wam swoje ulubione line-upy na kilka map. I zaczniemy od też mojej ulubionej mapy, czyli Ascenta, gdzie sobie tutaj staniemy tutaj po stronie atakujących pod B, przy tej takiej teksturce i mamy tutaj na tej ścianie taki oto punkcik. Tutaj widzicie, na tej ścianie jest takie wyblakłe i na końcu tego wyblakłego sobie mierzymy. I teraz będzie skomplikowana akcja, to nie będzie proste. Trzeba iść, skoczyć i rzucić jednocześnie. Ale damy radę. I patrzcie. Hop, hop, hop. I ten line-upik tu się zahacza. I on odkrywa nam nie tylko cały ten site, ale odkrywa nam również schody. I przede wszystkim odkrywa nam tutaj to pole, Gdzie jeśli tylko kogoś stąd zobaczymy, od razu możemy skanować i w większości przypadków mamy pewnego killa. Także to jest bardzo przydatny line-upik. Mega polecam. Kolejny mega fajny line-upik na ataku jest tutaj po tej stronie na A. Wyciągamy sobie nasze oko, wchodzimy sobie tutaj. Oczywiście najpierw uważajcie, żeby tutaj wasz team zrobił miejsce, żeby was tutaj nikt nie piknął. No i tak, mierzymy sobie w tą tutaj cegiełkę, w krawędź tej cegiełki. Wyciągamy oko, podskakujemy, rzucamy. Oj, nie to, nie to, nie to. <laughs> I tutaj widzicie, gdzie on się zahaczył w tym miejscu. I z tego oto punktu widzimy nie tylko cały site, a nawet heaven, ale widzimy też przede wszystkim tutaj prawie przy shorcie, przy ogrodzie to miejsce. I to też jest super, żeby wiedzieć, czy się spodziewać też kogoś tutaj, kto potem może, wiadomo, nie wiem, do jakiegoś smoke'a wejść. Wiele sytuacji, w każdym razie ten tutaj konkretnie, to konkretne oko w tym miejscu jest naprawdę przydatne i też mega polecam. I ogólnie Julcik powiedział, żebym nagrywam po dwa line-upy na ze dwie, trzy mapki, ale aż głupio byłoby mi pominąć ten line-up tutaj na obronę, ponieważ jeśli jest taka sytuacja, że macie tutaj zajęte cały site, to jest taki jeden line-upik, który naprawdę może pomóc i to jest line-upik na ten oto słupek. W dowolnym miejscu tutaj po prostu biegniecie sobie, rzucacie sobie tutaj to i musicie użyć drugi raz umiejętności tak, żeby to oko zawiesiło się na tym słupku. Czyli rzucacie, zawieszacie i teraz o, z tego tutaj słupka widzicie praktycznie wszystko tutaj. Nawet fragment tutaj, kawałeczek pod tym, jeśli ktoś sobie zerka. Może nie tam na głęboko, ale właśnie jak tutaj jest ktoś na płytko. Więc to też jest giga przydatny line-up i mega go polecam. Przenosimy się na mapę Bind. Jest to ulubiona mapa Julesika. Jeśli chodzi o mnie, też jest w mojej top trójeczce, naprawdę fajna mapa z bardzo ciekawymi line-upami. Jeśli chcemy zaatakować sobie site A, ale nie do końca jesteśmy pewni, co się kryje tutaj, wchodzimy sobie na tą skrzyneczkę, cyk, mierzymy sobie w ten punkcik mniej więcej, tak pomiędzy tymi dwoma roślinkami, taki kącik sobie znajdujemy. Podskakujemy, rzucamy i sprawdzamy, co nam ten line-up przyniesie. Cyk. I mamy tutaj bardzo fajny, przydatny line-upik, gdzie sobie wchodzimy na tą skrzyneczkę, mierzymy sobie mniej więcej w ten punkcik tutaj, wyciągamy sobie oko, skaczemy, rzucamy i line-upik powinien wylądować w fajnym miejscu. Wylądował? Wylądował. Proszę bardzo, mamy odkryte tutaj praktycznie wszystko oraz część tutaj tego side'u. Jeśli ktoś ma naprawdę farta, to znajdzie też tutaj jakąś sage'kę, która się akurat boostuje na ścianie, więc myślę, że to jest naprawdę, naprawdę przydatny line-upik. I wychodzi praktycznie za każdym razem. I pod B mamy kolejnego line-upika, który również prawie za każdym razem wychodzi, ale najpierw musimy oczyścić sobie ten teren i kiedy już jesteśmy bezpieczni, mierzymy sobie mniej więcej w ten punkcik tutaj, wyciągamy sobie oko, robimy mały krok do przodu z wyskokiem i rzucamy.
I powinno wylądować mniej więcej tutaj. Ten line-upik odkrywa nam nie tylko to, co jest tutaj, w tym miejscu, ale przy odrobinie szczęścia wykryje też to, co jest tutaj pod oknem, czyli w zasadzie miejsce, gdzie najczęściej nasi sojusznicy wywalają się, próbując wejść na site. Myślę, że to będzie z Binda na tyle i przechodzimy do kolejnej mapy. Ok, przenosimy się na mapę Pearl, która nie należy do moich ulubionych, ale z tymi line-upami nieraz, nieraz było po prostu przyjemniej grać, więc chociaż tyle. I tak, podchodzimy sobie do tej tutaj ścianeczki i musimy tak się ustawić, żeby ta oto macka była mniej więcej na równi z tym oto punkcikiem tutaj. Mierzymy sobie mniej więcej na środek tego, podskakujemy, rzucamy i line-upik zahacza nam się u góry, pokazując wszystko, co tutaj się będzie działo, kiedy będą nas atakować tutaj atakujący. Dwa misie tu są, o my god. O nie, jeden to jest misiek. O nie! Patrzcie, jaką ma wesołą mordę, już wiadomo dlaczego. Kolejny przydatny line-upik znajdziemy w tej pozycji, dlatego najpierw w miarę bezpiecznie musimy podejść tutaj, ewentualnie oczyścić się lub poprosić kolegów o pomoc. I stajemy sobie w tym oto miejscu i tutaj mamy takie trzy cypki, takie trzy cegiełki. Mierzymy sobie w trzecią cegiełkę, podskakujemy, rzucamy i ten line-upik ląduje tutaj, odsłaniając nam praktycznie caluteńki ten obszar. Będziemy wiedzieć, kto jest tutaj, będziemy wiedzieć, czy ktoś tutaj sobie zerka z Heavena, ewentualnie czy tutaj w tym nowym rogu, który po aktualizacji nastał, czy ktoś tutaj nas nie chce pikować z AWP. Także jest to mój ostatni line-up dla Was i mam nadzieję, że będą przydatne. Także powodzenia w awansowaniu w rangach na tej cudownej bohaterce, jaką jest Fade.
Więc słuchajcie, wracam ja, przechodzimy do mapy Fracture. Najpierw sobie pokażę wam line-upa na zajęcie site'a B. Podchodzicie tutaj i teraz mierzycie dokładnie w ten punkcik. Co robicie? W skoku rzucacie, oczko leci w tym miejscu, wykrywając wam bardzo dużą część site'u. Ok, teraz wam pokażę oczko, które od razu wam wykryje, czy ktoś jest na B mainie, na daleko. Słuchajcie, na samym początku rundy sobie podchodzicie w tym miejscu na B, to jest taka kropka, stajecie na niej i teraz jak macie to białe coś, to jak odpalicie E, to wasza ikonka z tą myszką musi nachodzić na to. Myślę, że to widać pięknie. No i co robicie teraz? Z bardzo malutkim rozpędem w skoku rzucacie, to musi być dosłownie tylko jeden krok zrobiony. No i oczko ląduje w tym miejscu, wykrywając wam od razu B-maina. Jak ktoś tutaj będzie stać, jak ktoś tutaj będzie stać, to wszystko będziecie wiedzieć. Teraz słuchajcie, oczko na zajęcie site'u A, więc tak, zajmujecie sobie disha. Jak już zajmiecie całego disha, to podchodzicie tutaj i teraz mierzycie oto w ten punkcie. Jak jest ta blaszka wystająca, mierzycie tutaj, w skoku rzucacie, oczko ląduje, słuchajcie, w tym miejscu, wykrywając wam, wiecie, te pozycje, naprawdę bardzo wiele pozycji. Jeżeli chodzi o przydatnego wilka, to dawajcie, jak zajmujecie A-site'a na szybko, to dawajcie zawsze wilka tutaj na samym początku, ze względu na to, że jeżeli będzie tutaj grać operator, to go wykryjecie i dzięki temu się nie narażacie. Przechodzimy na mapę Pearl I line-upik na zajęcie site'a A, więc zajmujecie sobie oczywiście tutaj wszędzie na blisko i jak już macie zajmować site A, to podchodzicie sobie, to jest taki dywanik i jak jest ta trawka, to mierzycie tak, żeby być na linii z tą trawą i teraz mierzycie tutaj, tak po prostu tutaj i co robicie, słuchajcie, w skoku rzucacie, oczko ląduje w tym miejscu, wykrywając wam site'a.
Where are you?
Dobra, a jeżeli retake'ujecie site B, no to słuchajcie, podchodzicie sobie do tego boksa, tutaj stajecie, musicie być odwróceni w tę stronę i teraz jak jest ten budynek, to mierzycie dokładnie w tym miejscu i w skoku rzucacie.
I'll find you.
Oczko ląduje, słuchajcie, w tym miejscu, wykrywając wam przepięknie longa. A jeżeli chcecie na samym początku rundy sprawdzić, czy czasem przeciwnicy nie puszują site'u A, to podchodzicie sobie tutaj do rogu. No i teraz jak macie tę nóżkę tej pani na obrazie, to bierzecie w dół mniej więcej na sam środek, dokładnie tak jak ja.
I'll find you.
Co robicie? Po prostu rzucacie, oczko ląduje w tym miejscu i od razu będziecie wiedzieć, czy przeciwnicy nie podchodzą site'u A. A jeżeli za to retake'ujecie site A, to oczywiście zajmiecie sobie najpierw tę pozycję, czyścicie. Jak tutaj nikogo nie ma, to podchodzicie sobie tutaj do rogu. No i teraz mierzycie tak, żeby ta ikonka ponownie z tą myszką z Fade nachodziła po prostu tutaj, żeby była pod tym. O, mierzycie tak.
Where are you?
Rzucacie oczko bez żadnych, wiecie, skoków i tak dalej. Ląduje tutaj na dachu, wykrywając osoby, które by przypadkiem siedziały tutaj na sajcie i pilnowały, czy czasem kogoś tutaj nie ma. Więc przechodzimy do mapy Lotus i jeżeli chcecie wykryć przeciwników pod site'em A, to gracie sobie na drzewku. Jak macie to zielone, coś takie jaśniejsze, to stajecie, moi drodzy, sobie o dokładnie w tym miejscu i teraz jest taka luka w drzewie, no nie? Takie bardziej świecące i mierzycie mniej więcej w taki ciemniejszy listek, mniej więcej tak, żeby po prostu wasz celownik był na tej górnej części tej luki niż dolnej. No i celujecie, słuchajcie, no i oczko ląduje o to w tym miejscu, wykrywając bardzo ładnie A.
Where are you?
Jeżeli za to chcecie wykryć, czy nie ma przeciwników pod C, no to gracie sobie na sajcie B, podchodzicie tutaj, no i teraz, moi drodzy, mierzycie w ten punkcik. I co robicie? Biegniecie i rzucacie, ale rzucacie dopiero wtedy, kiedy wasz celownik zetnie się z łokciem tej rzeźby. Więc to powinno wyglądać w ten sposób. Biegniecie, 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 rzucacie, no i to oczko, moi drodzy, ląduje oto w tym miejscu, wykrywając przepięknie C.
Where are you?
Ale jeżeli za to retake'ujecie site C, no to sobie idziecie, wiadomo, tutaj, tutaj cylinkiem, podchodzicie sobie do tej belki i teraz mierzycie tak, żeby wasz celownik był na wysokości, no mniej więcej w ten sposób, wiecie, o co mi chodzi, i dajecie troszeczkę do góry, dokładnie tak, żeby z tym listkiem podchodziło. No i co robicie? Po prostu rzucacie.
Where are you?
Oczko, moi drodzy, ląduje tutaj, wykrywając wam cały stand na C. No i jeszcze, moi drodzy, typ z wilkiem, jeżeli pikujecie C na szybko, to rzućcie wilka w ten sposób, niech on sobie tam leci w momencie, kiedy operator będzie pikować, no to wilk go wykryje.
Bring them down.
No tak samo jak na innych mapkach, na których wam pokazywałem spoty, gdzie warto puścić szybko wilka, jeżeli rushujecie site. Więc słuchajcie, jesteśmy na bindzie, na bindzie wam już Rea pokazała kilka fajnych line-upów, ale jeszcze dorzucę coś od siebie, słuchajcie, więc podchodzicie sobie, jeżeli chcecie retake'ować site B, wiecie, splant i tak dalej, i retake'ujecie, podchodzicie sobie, tutaj jest taki bardziej cień, podchodzicie I teraz mierzycie w ten punkcik. I co robicie? Z jednym krokiem do przodu i z wskoku rzucacie. Powinno to wyglądać w ten sposób.
I'll find you.
Oczko w tym momencie leci tutaj na dach i wykrywa wszystko pięknie, jeszcze fajnie, jakby wasz sojusznik już tutaj gdzieś grał i próbował przeskanować, albo nawet jeżeli wasz sojusznik by grał w tym miejscu, ponieważ słuchajcie, przez tę dziurę w ścianie można skanować, tu nie można, ale tu można skanować, więc tak naprawdę bardzo łatwo można fraga zgarnąć. Jeżeli za to chodzi o site A, to na samym początku rundy polecam rzucić takie oczko, że podchodzicie sobie tutaj i mierzycie w to miejsce. I teraz w biegu i w skoku rzucacie w momencie, kiedy wasz celownik zetknie się z tymi liniami, oto w ten sposób.
Where are you?
To oczko, moi drodzy, ląduje tutaj na drzewie i wykrywa tę część shorta, jeżeli ktoś z prawej strony pikuje, czy jeżeli ktoś jest już tutaj. Jeszcze jest drugie oczko na A, które fajnie jest rzucać naprzemiennie z tym drugim. Jak macie ten jaśniejszy punkt na sajcie A, to stajcie sobie tutaj. No i teraz mierzycie od tego dzyndzelka w tym miejscu, no i w skoku i w biegu rzucacie oto w ten sposób, słuchajcie, oczko ląduje w tym miejscu, wykrywając bardzo ładnie lewą stronę shorta.
I'll find you.
No i to będzie na tyle z trików do Fade. Pamiętajcie o subiku, o łapie w górę, wpadajcie do gościa specjalnego na kanał, no i co, trzymajcie się, cześć!